Wam kolejną funkcję, jaką są naklejki na Instagramie.
Aha.
Usunięcie tego na przykład tej, że tak powiem, osoby, to nie to, że na przykład ja bym chciał, tylko wam pokazywałem, jak to działa. Jeżeli nie chcemy pisać daną osobą, to możemy ją zablokować właśnie w ten sposób, jak pokazałem. A teraz przechodzimy do rzeczy. Przechodzimy do rzeczy. Otwieramy Instagram. Otwieramy osobę. Nie, otwieramy wiadomości. Otwieramy osobę, z którą aktualnie piszemy i otwieramy naklejki. Patrzcie, tu mamy te same naklejki. Te same naklejki, które mamy tutaj. Możemy wysłać telewizor na przykład lub inne takie funkcje. To znaczy, że jak nie chcemy pisać, to możemy odpowiadać w ten sposób, tymi naklejkami. Serduszkiem. Albo grafiką. Jeżeli chcemy odpowiedzieć daną grafiką lub innym rodzajem tych naszych naklejek lub grafik. Na przykład na ferie, co tam będziemy robić dzisiaj.
To klikamy tę funkcję. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Naklejki na Instagramie. Tak wyglądały. Bardzo dziękuję. Dobranoc.